Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w drugim vlogmasie. Pierwszy vlogmas to były ozdoby, to był sklep, który uwielbiam, w którym dostaję zawrotu głowy, a drugi to nie może być nic innego jak po prostu ozdabianie, robienie choinki. Moja rodzina uwielbia ten moment, no może mąż troszkę mniej, ale dzieci uwielbiają. Gabriela jest na meczu piłki nożnej, Anastazja jeszcze kończy ostatnie lekcje, a ja lecę na zewnątrz, żeby przynieść wszystkie skrzynki, ozdoby, bo trzymamy wszystko w takim schowku na zewnątrz. I zaczynamy. Wyciągnęłam dwa worki, cztery skrzynie pełne rzeczy. Jest kilka takich mniejszych pudełek i nasza już stara choinka. To choinka, którą kupiłam z moim mężem, jeszcze jak nie był moim mężem, jeszcze jak nie było dzieci. Ona ma już z szesnaście lat, ale wciąż jest dobra. Obowiązkowo przy robieniu choinki oczywiście muszą być kolendy, które ja uwielbiam.
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby.
Choinka już stoi. Najbardziej pracowita część i najbardziej mozolna i nudna już jest gotowa. Teraz lecę po światełka, ale zanim zapalę światełka, podłączę, sprawdzę, które działają, które nie. Musi być tu zapach. Jest muzyka, jest atmosfera, jest kominek zapalony, więc musi być i zapach. A dopiero co kupiłam nowy wkład do mojej lampy Berger, także teraz Wam pokażę, co upolowałam i ją zapalimy. Lampa ma już wiele lat, używam jej co roku w okre... O! Nie, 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 nie. O!
Czyżbym nie mogła jej zapalić? Zobaczymy, czy się uda tak, czy tak. Może jeszcze się to zapali, aczkolwiek jeśli ten knot jest właśnie taki połamany, już wypalony, to wtedy nie działa. I kupiłam nowy zapach, jest to zapach ambra, zapach ambra bursztynu, jak się nie mylę, tak? Bardzo spodobał mi się w sklepie, zresztą w pierwszym vlogmasie Wam pokazywałam, jak byliśmy w tym sklepie. Dajemy do środka i trzymajcie kciuki, żeby się udało zapalić.
Want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you, won't you hold me tight? I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic.
Musimy sprawdzić najpierw światełka. Mam takie, które kupiłam w Lidlu. Nie są złe, zaraz sprawdzimy, które działają, bo co roku zawsze są jakieś niespodzianki. Tu mamy kolejny. I jeszcze jeden worek. I jeszcze... I kolejne rzeczy. Jest tego trochę. Koko, co się tutaj dzieje? E, tutaj, a to są te, co kupiłam w zeszłym roku. A te nie pamiętam. Teraz będziemy sprawdzać wszystkie, które są jakie. Przyszła Anastazja i stwierdziła, że tam już było zbyt dużo rzeczy i przeniosłyśmy, niestety kamera była wyłączona, choinkę w ten kąt, bo tu było ciemno, jest ciemno, tam nic nie mamy jeszcze zawieszonego, więc faktycznie, żeby cały pokój fajnie wyglądał, no to w tamtym kącie wygląda to chyba trochę lepiej. Teraz włożymy wszystkie światełka, żeby zobaczyć, które są żółte, które są białe, które jest zimne, które ciepłe światło. Koko jak zwykle pomocnik numer jeden. Koko jak zwykle wygodny bardzo. Wyłożył się. A te w ogóle użyliśmy? Czy one są tak zapakowane? Czyżby... Spróbuj te. Uwaga. Okej, te są zimne. Podoba mi się to światło. O, o to wszystkie trzy są takie same, tak?
Ok, queste sono uguali.
Te będą kolorowe, są zupełnie inne według mnie.
Vabbè, queste piacciono a Gabri, Massimo li mettiamo su.
I jeszcze są te. Nie pamiętam, co to było. Te chyba były takie największe. Koko, bardzo cię przepraszam.
Oddio.
O nie, te kolorowe to yy, nie, do pokoju może Gabriele. I spróbuj jeszcze te. Mamy strasznie dużo. Czekaj, bo ich jest, są takie bardzo długie. To są chyba te, co w zeszłym roku kupiłam.
Sì, perché sono quelle dove...
Czekaj.
No.
Jedne. Jeden, a i tu masz drugi.
Ok, queste sono uguali a queste.
Okej.
Sono uguali a queste.
Nie, te są żółte, a tamte są białe. Co ty to mówisz, że te są tak?
No, non erano bianche.
Tak. To nie jest to samo.
Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire's burning bright and the snow is falling down. Honey, I want you near. In your eyes, the whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down, you're there to love me right. Nothing compares to this. It's such a bliss, my only wish is I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Oh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. A magic, a magic, a magic holiday. A magic, uh, a magic, a magic holiday. I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday.
Ogni anno ci dimentichiamo delle palline che abbiamo.
È vero. È vero, è vero.
Ogni anno poi le riapri e sei oh, che bella! Magari sono quelle tipo quattordici anni, però va bene, ogni anno è la stessa cosa.
Wow!
E non funziona sempre così.
Dokładnie. Zapomniałyśmy, że mamy taką piękną bombkę. Czy wy to widzicie? Ona jest szklana. Pamiętam, jak ją kupiłam. Mamy tylko dwie. Piękna. Zobaczcie, widzicie z bliska? Piękna.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy.
Cosa volevi dire? Si vede che siamo a casa? Guardate! Eh vabbè, c'è cosa ti aspettavi? Reazione.
Giustamente lo scrivania.
Quest'anno andiamo al
Jingle Bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh, dashing through the snow in one horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright.